Panie ministrze, czternastego marca, gdy pan z udziałem prezesa Instytutu Pamięci Narodowej doktora Karola Nawrockiego oraz z prokuratorem Głównej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu z udziałem pana Andrzeja Pozorskiego zakomunikował opinii publicznej, że ksiądz Blachnicki niewątpliwie został otruty, czyli padł ofiarą zbrodni komunistycznej, mamy nową sytuację. Oto skoro wiemy bezspornie, że ksiądz Blachnicki został zamordowany, skoro mamy sprawstwo, czy są sprawcy, czy zostaną postawione zarzuty?
Biorąc pod uwagę upływ czasu, można mówić o przełomie. Można powiedzieć wręcz o palcu Bożym, który czuwał nad tą sprawą, że udało się w sposób niezwykle profesjonalny dzięki zaangażowaniu prokuratora, referenta Skwary, który tą sprawę prowadził, i zbiegowi różnych okoliczności dojść do takich ustaleń, które w sposób nie budzący najmniejszej wątpliwości w wyniku ekspertyz i opinii ośrodków naukowych cieszących się niekwestionowanym autorytetem wykazały ponad wszelką wątpliwość, że mamy tu do czynienia z brutalnym mordem poprzez otrucie. Mordem, który był charakterystyczny dla modus operandi i sposobu działania komunistycznych służb specjalnych, które to dziedzictwo zresztą jest kontynuowane przez rosyjskie służby i te słynne otrucia przeciwników Putina, czy to w Wielkiej Brytanii, czy w Niemczech, tylko to potwierdzają. Krótko mówiąc, wiemy na pewno, jakie były okoliczności śmierci. Mamy też szereg ustaleń, które uprawdopodobniają, kto mógł uczestniczyć w realizacji tego przestępczego, zbrodniczego zadania i czynności procesowe oczywiście dalej są prowadzone.
Tak skomplikowana operacja dokonania morderstwa na pewno, która nie budziła podejrzeń, nie budziła czujności otoczenia księdza Franciszka Blachnickiego, ale też samego zainteresowanego, czyli ofiary, musiała być zrobiona bardzo profesjonalnie, czyli musiała być zrobiona na pewno przez zespół ludzi. To nie była e, operacja solisty.
Co do tego nie ma żadnej wątpliwości, to było bardzo profesjonalnie przeprowadzone morderstwo i wskazuje to na sprawców, jak i na ich zleceniodawców. Wybrali metodę otrucia, która, podkreślam, jest znana w działalności tych sowieckich czy sowieckich służb i bloku sowieckiego, służb specjalnych. Natomiast wiele wiemy na temat otoczenia księdza Blachnickiego, osób, które funkcjonowały w jego środowisku i pełniło rolę i zadania wyznaczone przez komórki organizacyjne zbrodniczego aparatu represji, czyli komunistycznego wywiadu, który służył temu, aby zwalczać również wrogów ludu, wrogów Polski Ludowej, wrogów komunizmu, wrogów systemu sowieckiego. Ksiądz Blachnicki jest postacią szczególną. Sami ubecy pisali o nim, że on się nikogo nie boi. Jego charyzmatyczna postawa, która promieniowała na zwłaszcza młodych ludzi, głównie w Polsce, ale nie tylko w Polsce, ponieważ ksiądz rozszerzał swoją działalność również na inne państwa bloku komunistycznego, wywoływała wściekłość sowieckiego aparatu i, i, i państw post, postsowieckich. Oczywiście w pierwszej kolejności mówimy tutaj o komunistycznych organach funkcjonujących na terenie państwa polskiego. I w efekcie ksiądz był poddany rozmaitym szykanom, próbą skompromitowania, próbą podważenia zaufania hierarchii kościelnej w Polsce, ale też i w Watykanie. Również docierano do samego Ojca Świętego, by podważyć obraz krystaliczny księdza Blachnickiego w oczach papieża Jana Pawła drugiego. Ale wszystkie te działania służb komunistycznych ostatecznie kończyły się niepowodzeniem i postanowili go w związku z tym zamordować. Tak, wiemy o co najmniej o kilku osobach znanych z imienia i nazwiska organom ścigania, które wykonywały zadania wokół księdza Blachnickiego. Natomiast na ile zgromadzony materiał dowodowy dzisiaj pozwalałby sformułować zarzuty wobec tych osób, to nie mam tytułu, aby o tym mówić. Śledztwo dalej trwa. Pan prokurator Skwara, do którego mam pełne zaufanie, prosił mnie o dużą powściągliwość, jeżeli chodzi o dzielenie się informacjami na temat zgromadzonego materiału dowodowego. I musimy uzbroić się w tym wypadku też w cierpliwość i zaufać prokuratorowi, który już dowiódł swojej skuteczności.
W kontekście śledztwa i na, na konferencji prasowej padło nazwisko Andrzeja i Jolanty Gontarczyk-Wellange. Ale oni nie działali przecież sami. Mieli swoich szefów, mieli swoich przełożonych oficerów, wysokiej rangi oficerów pierwszego departamentu. Wielu oficerów już nie żyje, natomiast na pewno żyje jeszcze Aleksander Makowski, który bryluje dziś w mediach i jest komentatorem i recenzentem działań Zjednoczonej Prawicy, rządu, reformy sądownictwa. Czy i w jaki sposób prokuratura będzie zainteresowana również takimi osobami?
Są określone osoby wytypowane w tym śledztwie jako podejrzewane o to, że mogły odgrywać sprawczą rolę w tym przedsięwzięciu przestępczym. Co to znaczy osoby podejrzewane? To znaczy osoby, które w wersjach śledczych przyjęte i w oparciu o zgromadzony materiał dowodowy można wskazywać jako te, które rysują się Stwarzają realną perspektywę na zmianę ich statusu, czyli z osób podejrzewanych na osoby już podejrzane, czyli takie, którym prokurator zdecyduje się postawić zarzut. Pamiętajmy jednak, że ostatecznie sprawa jest rozstrzygana przed sądem, a sąd, zgodnie z zadaniem państwa prawa, demokratycznego państwa prawa, ma obowiązek wszelkie wątpliwości, które nasuną się, a których nie da się w sposób definitywny wyjaśnić, rozstrzygać na korzyść takich osób. Dlatego prokurator przed podjęciem decyzji ewentualnej o postawieniu zarzutów musi sam w ramach zgromadzonego materiału dowodowego tak obudować wszelkie, cały zgromadzony materiał, by nabrać przekonania, że sąd nie odrzuci tej przedstawionej przez niego wersji w postaci podejrzenia czy w postaci zarzutu stawianego konkretnym osobom. Ale nie będę tutaj chyba bardzo odkrywczy, jeśli powiem, że te osoby, o których mówimy, są związane z, z byłymi komunistycznymi służbami specjalnymi i odgrywały bardzo negatywną i złą rolę w otoczeniu, bezpośrednim otoczeniu księdza Blachnickiego.
Kilka dni temu w mediach ukazał się apel, apel Fundacji Pro Humanum, której wiceprezesem, wiceprezeską jest pani Jolanta Gontarczyk-vel Lange. Apel ten w niewybrednych słowach krytykuje ustalenia konferencji, te podane na konferencji, ale również te komentarze, które później po konferencji część publicystów zamieszczała. Nazwane to jest kampanią oszczerstw, jakimś szczuciem, kampanią nienawiści. Jak pan to skomentuje?
Panie redaktorze, myślę, że wszyscy w Polsce, którzy mają czyste sumienie, są zainteresowani tym, aby to śledztwo było prowadzone możliwie rzetelnie i pokazywało fakty. I myślę, że każdy człowiek, któremu zależy na prawdzie, a nie na ukryciu prawdy, był zadowolony z tego faktu, że śledztwo doszło do tego momentu, który pozwolił na konferencji prasowej przedstawić jego ustalenia. Ksiądz Blachnicki nie był osobą prywatną. To był kapłan cieszący się ogromnym szacunkiem setek tysięcy wiernych, zbudował ogromny ruch, Światło Życie. Był znany zresztą szerszym kręgom niż tylko osoby wierzące czy osoby związane z Kościołem katolickim, więc ukrywanie okoliczności ustaleń śledztwa związanego z potwierdzonym mordem, straszną zbrodnią na księdzu Blachnickim, pokazując oblicze systemu komunistycznego i ludzi, którzy go tworzyli, no byłoby czymś kompletnie niezrozumiałym. To tak jakby domagać się, czy krytykować tych, którzy ujawniali zabójstwo i śmierć księdza Jerzego Popiełuszki, bo jeden i drugi kapłan został zamordowany, tylko w inny sposób. Tak więc to daje do myślenia ta reakcja i te ataki, o których mówi pan redaktor.
Morderstwo księdza Blachnickiego i fakt, że ono dopiero zostało teraz ujawnione po latach, pokazuje, jak bardzo tkwimy ciągle jeszcze w długim cieniu P R L u, ile rzeczy zostało niewyjaśnionych, ile rzeczy zostało do odkrycia, jak bardzo tkwimy jeszcze w tej ponurej przeszłości.
Od kilku lat zmaga się pan z reformą sądownictwa. Czy widać tutaj analogię?
Z całą pewnością komuniści, odchodząc od władzy, chcieli zagwarantować sobie bezpieczeństwo i jednym z elementów tego bezpieczeństwa miał być funkcjonujący system sądownictwa, w którym wiodącą rolę odgrywają ludzie jeszcze tamtego systemu, ludzie zaufani poprzedniej władzy. Dlatego K R S w kształcie, który, o którego personalnym składzie decydowała kasta, można powiedzieć, wybrana jeszcze w okresie komunistycznym, a nie demokratyczny parlament wybrany i wyłoniony w ramach demokracji parlamentarnej, był jednym z gwarancji, czyli tak, ten K R S był jednym z gwarancji, że ten system będzie funkcjonował w sposób bezpieczny dla ludzi dawnego komunistycznego reżimu. I tak było przecież, jak po gruzie szły te wszystkie sprawy dotyczące odpowiedzialności zbrodniarzy komunistycznych, nawet zbrodniarzy stalinowskich. Były uchwały haniebne Sądu Najwyższego w składzie w ogromnej większości składającego się z osób powoływanych jeszcze przez Jaruzelskiego i przez Radę Państwa do, do władzy sądowniczej. I na każdym kroku demokratyczna większość, jakkolwiek by nie była, jeśli przejawiała nawet wolę wyjaśniania historycznych zbrodni, które nie były objęte przedawnieniem, napotykała na ogromne problemy ze strony aktualnego aparatu sądownictwa, jego elit utworzonych jeszcze przez odchodzące władze komunistyczne. Trudno się dziwić, że dzisiaj ci ludzie, czy ich następcy tak bezwzględnie bronią sfery swoich wpływów, które gwarantowały im bezkarność i chcą, chcą kontynuować, można powiedzieć, tą spuściznę P R L u. My postanowiliśmy ją przeciąć, proponując ustawę o Sądzie Najwyższym, nową ustawę o Sądzie Najwyższym i nową Krajową Radę Sądownictwa, która miała i, i uzyskać legitymację demokratyczną. Czyli sędziowie, którzy trafiali do Rady Sądownictwa, mieli być wybierani poprzez polski parlament, z udziałem parlamentu, czyli, czyli wyłonionego, wyłonionej reprezentacji narodu w formie demokratycznej, a nie poprzez nomina-, nominację innych sędziów pochodzących jeszcze z wyboru władz komunistycznych. I, i ta bitwa toczy się nadal.
Panie ministrze, wracając do e, śmierci księdza Blachnickiego, czy ten imposybilizm nie ujawnił się już wtedy, gdy prowadzone było kilkanaście lat temu pierwsze śledztwo w, w sprawie zabójstwa księdza Blachnickiego? Był już wtedy Instytut Pamięci Narodowej, działał już wtedy pion śledczy, a jednak śledztwo zostało po kilkunastu miesiącach umorzone. Gdy zatem teraz, po kilkunastu latach, Bazując na tych samych danych, śledczy ustalili bezspornie, że to było zabójstwo. Czy zatem wobec tych, którzy prowadzili tamto pierwsze śledztwo, nie powinno być uruchomione przynajmniej jakieś postępowanie wyjaśniające, jakieś postępowanie sprawdzające?
Nie sposób zakwestionować logikę wniosku, który pan zaprezentował. Skoro po kolej-, upływie kolejnych kilkunastu lat absolutnie udało się ustalić w sposób, podkreślam, kategoryczny, że ksiądz Blachnicki został zamordowany poprzez otrucie, to taką sposobność miała również prokuratura działająca, prowadząca śledztwo, tak jest, by dojść do tych samych wniosków, gdyby były podjęte profesjonalne, konieczne działania procesowe.
Gdzie czas nie jest sprzymierzeńcem. W dwa tysiące piątym, szóstym, siódmym roku.
Tak się niestety nie stało. Pana również pytanie jest jak najbardziej zasadne co do odpowiedzialności osób, które zajmowały się tym śledztwem i które prowadziły je w sposób no, tak bardzo nieskuteczny. Czy ta nieskuteczność wynikała z braku kompetencji, nieprofesjonalizmu, czy też czegoś więcej? No to jest oczywiście pytanie, na które trudno dzisiaj udzielić odpowiedzi z tej racji, że tego rodzaju ocena prawna, która wchodziłaby w grę, niestety podlega już przedawnieniu, czyli my nie możemy w tej chwili w sposób skuteczny po tych kilkunastu latach wszcząć postępowania, czyli z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, no niedopełnienie obowiązków, dlatego że ten czyn przedawnił się.
Niedopełnienie.
Nie możemy też wszcząć postępowania dyscyplinarnego wobec tych osób, no ale na pewno możemy wyciągnąć wnioski innej natury, które będą i są wyciągane.
Zatem pozostaje nam czekać na kolejne informacje, na kolejne ustalenia śledczych. Czy postawienie zarzutów jest możliwe?
Gdybyśmy uważali, gdyby pan prokurator Skwara, bo to jego przede wszystkim jest bardzo ciężka praca i profesjonalizm, mam do niego zaufanie, uważał, że to jest niemożliwe, to śledztwo zostałoby na tym etapie zamknięte. Pan prokurator publicznie by zakomunikował, że wszelkie możliwości dowodowe już się wyczerpały i ten sukces jest końcowym akordem tego śledztwa. Ale pan prokurator ma determinację i prowadzi postępowanie, podejmuje szereg czynności, również będzie sięgał do danych polskich służb specjalnych, które są jeszcze w archiwach tych służb specjalnych, ale też podejmuje inne czynności, o których nie mogę mówić dzisiaj publicznie. Więc dajmy mu szansę. On na pewno zrobi wszystko, co jest możliwe i skorzysta z wszelkich możliwych dowodów, by doprowadzić osoby, co do których mamy podejrzenia, że mogły dopuścić i uczestniczyć w tej zbrodni, I postawić, będzie chciał postawić zapewne ich w stan oskarżenia, jeśli uzna, że ten materiał dowodowy, który łącznie pozyskał i uzupełni, obroni się przed sądem.
Panie ministrze, wiemy na pewno, że Gontarczykowie nie działali sami, że w otoczeniu księdza Blachnickiego działały również inne osoby. Te osoby, na przykład niektóre z nich realizowały operacje wywiadowcze na terenie R F N, nadzorowane i koordynowane przez właśnie pierwszy departament. Potem te osoby nie zostały ujawnione, nie wróciły do Polski, a ich dane personalne, najprawdopodobniej ich teczki, zostały przejęte przez agencję wywiadu. Czy wobec tych osób żyjących i pozostających na emigracji, no, prokurator Skwara, czy będzie miał dostęp do ich teczek, do tych materiałów?
Po pierwsze muszę zaznaczyć, że z całą pewnością rola państwa Gontarczyków była ze wszech miar dramatycznie zła i haniebna, jeżeli chodzi o rozpracowanie księdza Blachnickiego. Natomiast co do okoliczności i roli, jak, w jakiej postrzega ich prokurator, ja w tej sprawie nie mogę się wypowiadać i proszę nie interpretować w tym kontekście moich wypowiedzi, bo nie mam prawa ujawniać intencji prowadzącego postępowanie, ani też zgromadzonego przez niego materiału dowodowego. Rolą i prawem, i obowiązkiem mediów jest spekulować w obszarze dowodów, które znane są w tej chwili, są w domenie publicznej, bo część przecież materiałów jest znana. Również jeżeli chodzi o archiwa I P N u i haniebną rolę, jaką pełnili określeni agenci, a rolą prokuratury jest chronić materiał dowodowy, który pozwoliłby już na tym etapie ujawnić zamiary prokuratora, komu i kiedy ewentualnie zechce postawić zarzuty udziału w zbrodni zabójstwa. Więc rozdzielmy te dwie rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o dostęp do materiałów, tak, pan prokurator z całą pewnością będzie występował o te materiały i mogę powiedzieć, że będzie miał moje pełne wsparcie i nie wyobrażam sobie, aby prokuratura natrafiła tu na przeszkody, przynajmniej w tym układzie politycznym. Trudno mi sobie to wyobrazić.
A więc konkludując, czy możemy postawić taką tezę, że sprawcy nie mogą spać spokojnie?
Z całą pewnością ci sprawcy, którzy jeszcze żyją, nie mogą spać spokojnie.
Żyją.
Postępowanie jest prowadzone i bądźmy dobrej wiary, że mimo ogromnych trudności, jakie stoją przed prokuratorem, usłyszymy o kolejnym etapie tego postępowania.
Dziękuję, panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.